Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was KNUR Konesur i dzisiaj będzie MacNaMara Double Matured. Jeżeli MacNaMara Double Matured Wam absolutnie nic nie mówi, to nie mam Wam absolutnie tego za złe, ponieważ MacNaMara Double Matured jest whisky wyjątkowo mało znaną. Już od firmy, która jest mało znana, chociaż pojawiła się tutaj w trzech filmach już na tym kanale, ponieważ MacNaMara jest produktem marki Praban Na Linne, czyli małych szmuglerów, którzy mm, są dzieckiem takiego człowieka, który nazywał się Ian Noble. Jest to firma założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i pan Ian, Ian Noble miał świra na punkcie podtrzymywania kultury i języka gaelickiego. Ma, założył też Uniwersytet Gaelickiego i wszystkie swoje whisky, całe, wszystkie, wszystkie produkty, które jego firma robiąca whisky sprzedaje, ponieważ Ian Noble nigdy nie miał żadnej destylarni pod sobą, wszystkie te produkty mają nazwy po gaelicku, więc mamy te bheag, o którym już była mowa na, na, na tym kanale, em, który znaczył który znaczył mało, małego, małego kielicha. E, mamy poit dhubh, które też już było dwa razy na tym kanale, w wersji ośmioletniej, dwudziestojednoletniej i w wersji dwunastoletniej, które z-, i poit dhubh znaczy, em, znaczy nielegalny alembik w, w slangu. I mamy tutaj teraz MacNaMara. E, tam było, e, poit dhubh to był, mm, to był blended malt whisky, po, mm, e, te bheag to była, to był faktycznie blended, blended whisky. Em, i tutaj mamy MacNaMara, czyli syn morza. E, Mac, e, to jak już wiecie wszyscy z McLeodów, McDonaldsów i tak dalej, to jest syn Donaldów, bądź też syn, e, syn Laudów. E, Namara, czyli na, tak jakby na morza albo z morza, więc mamy syna morza, albo syna, syna oceanu, syna, syna jakiejś wielkiej połaci, em, wody. Mamy blended Scotch whisky. Nie wiemy na dobrą sprawę nic praktycznie na temat tego, co, co tutaj może być, e, w środku. Wiemy tylko tyle, że tak samo jak i wszystkie inne, e, whisky z marki Praban Na Linne, e, MacNaMara nie jest filtrowana na zimno. Nie wiemy nic na temat dodawania, e, barwników, nie wiemy nic na temat, na temat tego, co tam jest w środku, oprócz tego, że prawdopodobnie troszeczkę z tego to jest talisker, bo jednak, em, bo jednak, e, na Skye mają tam po prostu blisko, ponieważ, e, Praban Na Linne jest firmą, która leży na Skye, e, na południowym brzegu, w przeciwieństwie Taliskera, który jest gdzieś, gdzieś dużo bardziej na północ. Także no po prostu trochę trudno na dobrą sprawę powiedzieć w ogóle cokolwiek na, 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 temat, na temat tego produktu. Ja się w ogóle przez przypadek dowiedziałem, robiąc, no, szukając jak, czegokolwiek, co mogę zahaczyć, żeby powiedzieć, jeżeli chodzi o ciekawostki, e, szukając jakichkolwiek notatek do tego filmu, dowiedziałem się, że są dwie wersje MacNamary i to jest w ogóle ta wersja bardziej skomplikowana i troszeczkę droższa, o całe pięćdziesiąt pensów.
em, która jest double matured i oprócz tego, że była leżakowana w beczkach po bourbonie, to potem była też przez dwanaście miesięcy leżakowana jeszcze w beczkach po rumie z Gujany. I to jest naprawdę wszystko, co jestem w stanie, czego byłem w stanie się dowiedzieć na, na temat tej whisky. Oprócz tego kosztuje dwadzieścia jeden funtów w Wielkiej Brytanii, ta podstawowa wersja MacNamary kosztuje tam kilkadziesiąt pensów mniej. W Polsce jest to whisky praktycznie niedostępna, ym, praktycznie nigdzie. Można dostać poit dhubh, czasami można dostać te bheag, natomiast MacNamara jest takim dodatkowym produktem, który, który po prostu nie wiem, gdzie się sprzedaje. Ja go też w żadnym barze nie widziałem, w żadnym sklepie z whisky tego nie widziałem, po prostu kupiłem tą whisky z ciekawości. Też w takiej wersji z, z Whisky Exchange Drinks by the Drum, gdzie oni po prostu sprzedają za dodatkową opłatą takie trzydziestomililitrowe sample nieoficjalne, zalakowane przy okazji. Ten lak potem strasznie źle odchodzi z tych sampli, więc to jest takie trochę wszystko robione tylko po to, żebym ja zaspokoił moją ciekawość, co, to, co ta MacNamara będzie miała do zaoferowania. Także niewiele więcej można o niej powiedzieć, praktycznie nic więcej o niej nie można powiedzieć, więc jedyne, co można jeszcze z nią zrobić, to tylko jej spróbować. Na nosie bardzo dużo słodyczy. Kojarzy mi się z blendami różnego, różnej innej maści, kojarzy mi się na dobrą sprawę z Grantsem po prostu, tym zwykłym czerwonym. Trochę z Glenfarclasem też mi się kojarzy w zapachu. Taka słodycz. Dużo słodyczy. E, trochę jakichś takich, no trochę wanilii, trochę słodyczy, trochę miodu pewnie gdzieś tutaj jest. Alkoholowości na nosie nie czuć. Trochę takiej słodyczy, która kojarzy się z rumem, więc jakoś tutaj jest, jakoś tutaj jednak to leżakowanie w rumie jest troszeczkę wyczuwalne. Ale dużo jakichś takich czerwonych, słodkich owoców, jagodowych, jeżynowych, porzeczkowych może nawet na dobrą sprawę. Trochę wiśni, trochę czereśni i to w sumie na dobrą sprawę tyle. Czuć nawet na nosie, że to jest blend po prostu. Dużo owoców i niewiele oprócz tego. Trzeba tego spróbować. W slandzie. Na języku czuć tą rumowość. Czuć też bardzo dużo słodyczy. Czuć też trochę jakiejś takiej biszkoptowości. Mm, trochę czegoś takiego, co się kojarzy z biszkoptami waniliowymi. Mm, takimi biszkoptami szczególnie jak się macza jeszcze w jakiejś herbacie przy okazji. Jest bardzo gładka, jest bardzo delikatna. Nie czuć tutaj za bardzo alkoholowości, chociaż gdzieś z tyłu, z tyłu przy przełyku troszeczkę czuć dębiny, troszeczkę czuć słodu e, i czegoś takiego mm, trochę zaburzającego tą słodycz i tą fajność, która, e, która tutaj w niej jest. Za dużo się tutaj nie dzieje. Po prostu słodka whisky, która troszeczkę daje rumem, troszeczkę daje owocami, trochę się kojarzy z mm, jakimiś wiśniami w zalewie, trochę wiśniami w czekoladzie, jakąś, jakimiś śliwkami w czekoladzie, trochę czymś w tym stylu, plus trochę jakiejś takiej um, wanilii i tofi w stylu biszkoptów waniliowych, ale to To na dobrą sprawę większość tego, co tutaj się dzieje. Nic specjalnie ciekawego. Całkiem przyjemny blendzik, który, który jest bardzo niezobowiązujący. Można to jak najbardziej pić bez większego problemu na czysto, chociaż, chociaż jest tutaj trochę jakiejś takiej goryczy, która, która troszeczkę nie jest, nie jest aż taka przyjemna, która, która trochę sprawia, że ta whisky po prostu nie jest aż tak przyjemna, jakby mogła być. Także to taki szybki strzał. Po prostu z ciekawości chciałem się dowiedzieć, co to, co to jest ta MacNaMara, żeby mieć e, przekrojówkę wszystkiego, co, e, wszystkiego, co Ian Noble miał w ofercie w swoim Praban Na Linne. Okazuje się, że będę musiał sobie jeszcze, jed, jeszcze jedną MacNamarę pewnie kupić, ale to kiedyś przy okazji. Większość portfela Praban Na Linne już przerobiłem. Połowa z tego jest w porządku, połowa z tego jest e, ciekawa, a jedna e, perełka w postaci poit dhubh dwunastoletniego jest absolutnie fantastyczna. Także ciągle się trzymam tego, że od Iana Noble z e, Praban Na Linne najbardziej warto jednak zainteresować się właśnie tą whisky. To tyle, co miałem do Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do Was KNUR Konesur.